Witam w kolejnej części nagrania. W tym nagraniu porozmawiamy o dodawaniu pracownika na koncie biura rachunkowego. Analogiczne dodawanie pracownika odbywa się również na kontach przedsiębiorców, natomiast na tym nagraniu skupimy się na dodaniu pracownika biura rachunkowego. W celu dodania pracownika biura rachunkowego możemy wejść z zakładki panel na pasku bocznym, przejść w zakładkę kadry i z kadr do zakładki, podzakładki pracownicy. W panelu możemy wejść również do zakładki kadry jako skrót. Panel służy nam do całego systemu jako jedno miejsce, aby przenosić pomiędzy funkcjonalnościami. Tutaj również możemy dodać bezpośrednio dodaj pracownika. Jeżeli nie chcemy z panelu głównego, to robimy z panelu bocznego pracownicy i tutaj po prawej w górnej części mamy dodaj pracownika. W celu dodania pracownika wpisujemy na potrzeby szkolenia imię i nazwisko. Monika testowalna. Drugie imię i nazwisko rodowe nie jest na tym etapie tak bardzo istotne. Natomiast tutaj mamy adres e-mail do systemu, dlatego że pracownik biura rachunkowego na tą chwilę może logować się do systemu. Jeżeli zdecydujemy się jako właściciele biura rachunkowego na nadanie pracownikowi biura dostępu do systemu, aby mógł indywidualnie logować się w celu obsługi klientów, to zawsze mamy wtedy dokładną informację, na jakim etapie co pracownik dodawał. To będę też o tym mówił na innym etapie szkolenia. Dodajemy adres mailowy. Ten adres mailowy jest adresem do logowania. Z tego poziomu zawsze można zmienić. Adres korespondencyjny, jeżeli jest ten sam, to on się automatycznie przenosi. Jeżeli ma być inny, to wtedy wprowadzamy tutaj inny adres mailowy. Tu na przykład możemy wpisać sobie, abyśmy na etapie testów mogli to rozpoznać. Jeżeli chodzi o adres prywatny, to jest adres już do współpracy z pracownikiem jako w zakresie kadr. Telefon służbowy. Możemy również uzupełnić telefon prywatny, nie jest on obligatoryjny. Jeżeli prowadzimy rozliczenia do P I T-ów, to imię ojca mamy, N I P, obywatelstwo, to trzeba wypełnić, PESEL. Jeżeli uzupełniamy PESEL, od razu nam się data urodzenia podstawi. To jest bardzo istotne, ponieważ z tych danych również zaciągane są dane do U P L-ki i do P L ki, w związku z czym warto to uzupełnić. Do rozliczeń P I T-ów, do obsługi mamy również możliwość dodania Urzędu Skarbowego dotyczący pracownika biura rachunkowego. Jeżeli chodzi o adresy, tutaj musimy dodać adres, dlatego że ten adres jest adresem, który dodaje się do U P L-ki i tutaj, aby on się dodał do U P L-ki, musimy zaznaczyć zawsze firmowy, tak?
Jeżeli adres firmowy jest dodany poprzez kod pocztowy, kod pocztowy również zaciąga nam informacje z bazy. Jeżeli ta baza nie jest w pełni uzupełniona albo nie zgadza się, to po pierwsze sprawdzamy miejscowość, ponieważ pod kodem pocztowym mogą być różne miejscowości. Jeżeli chcemy usunąć to i wpisać inny z ręki, to zawsze najpierw robimy krzyżyk, dopiero później usuwamy, tak? A, czyli na przykład jeżeli chcemy uzupełnić, to robimy ręcznie w ten sposób. Zawsze potwierdzamy poprawność danych, robimy dodaj. Jeżeli chcemy dodać adres zameldowania i zamieszkania do P I T ów, to wtedy albo wybieramy już z istniejących, albo dodajemy kolejny adres, na przykład zameldowania i zamieszkania, jeżeli jest taki sam. Jeżeli chodzi o dokumenty, możemy je tutaj uzupełnić. Na etapie tego wdrożenia nie jest to konieczne i konta bankowe, które za chwilę będą nam służyć do przygotowywania przelewów do wynagrodzeń. Robimy dodaj. Jeżeli konto nam się nie zapisuje, to znaczy, że w którejś zakładce mogły pojawić się błędy. I tutaj dokładnie zrobiliśmy błąd, ponieważ mamy dowód osobisty, który go nie uzupełniliśmy, tak? Czyli system pilnuje takie sytuacje, więc jeżeli nie chcemy uzupełniać dowodu osobistego, to robimy zamknij i robimy dodaj. W ten sposób konto pracownika mamy dodane. Tak jak pamiętamy, Agnieszka Szybka jest członkiem zarządu, automatycznie to konto się dodało, natomiast poza kontami zarządu dodajemy pracowników ręcznie. Teraz, jeżeli chcemy nadać uprawnienia pracownikowi biura rachunkowego do obsługi klientów, to robimy tutaj, klikamy w status nieaktywny i w tym momencie, jeżeli aktywujemy konto pracownika, to zgadzamy się na pobieranie opłaty w wysokości trzydziestu dziewięciu złotych za miesiąc za dostęp pracownika do konta. Jeżeli to robimy, to w puzzlach dodało nam się kolejne trzydzieści dziewięć złotych puzli, które zostaną doliczone do faktury na koniec okresu rozliczeniowego, czyli każdego miesiąca. I teraz tak, jeżeli pracownik biura rachunkowego pełni rolę kadr, rozliczeń kadr i księgowości, to odznaczamy te dwie pozycje. Teraz każdy pracownik dostaje dostęp, któremu jest przypisany klient, dostaje dostęp do modułów klienta, do modułu księgowości, fakturowania plików i kadr, niezależnie czy ma uprawnienia księgowej czy kadrowej, to ma pełen dostęp do kadr. Natomiast po lewej stronie mamy zakres dostępu na konto nadrzędne, czyli biura rachunkowego, czyli my jako właściciele biur rachunkowych decydujemy tutaj na tym etapie, któremu pracownikowi czy pani Monice testowalnej nadajemy uprawnienia do wglądu do faktur naszych klientów, które wystawiamy w ramach systemu. Czyli jeżeli pracownik zaloguje się na konto swoje i będzie miał przypisanego klienta, w tym momencie będzie mógł mieć również dostęp do wystawionych faktur dla tego klienta. Tak samo w zakresie księgowości. Jeżeli chcemy, aby nasz pracownik miał dostęp do księgowości, czyli wyników finansowych naszego biura rachunkowego, to to zaznaczamy.
Na tym etapie rzadko kiedy będzie się zdarzało, że pracownicy mają mieć ten dostęp, w związku z czym to odhaczymy. Tak samo z plikami, czyli jeżeli my jako właściciele biur rachunkowych będziemy chcieli korzystać z systemu i nasze firmowe dokumenty tutaj dodawać, to również. No i tak samo z kadrami, tak? Czyli jeżeli na przykład mamy pracownika, który przygotowuje listy płac dla naszego zespołu w biurze rachunkowym, no to takiej osobie przydzielamy dostęp. Jeżeli takiej osoby nie ma, to nie. I teraz tak, robimy zapisz i wyślij zmianę hasła. W tym momencie system tworzy konto dostęp dla pracownika. W tym momencie system stworzył dostęp dla pracownika i automatycznie wysłał zaproszenie do systemu, który pracownik otrzymał na maila. Mamy tutaj status aktywny. Jeżeli klikniemy sobie w pasek główny, po prawej stronie będziemy mieć pasek boczny. W pasku bocznych mamy informację, że jest aktywacja konta. Konto aktywne do szesnastego marca dwa tysiące dwudziestego piątego roku, czyli nadaliśmy dostęp dla klienta na dokładnie miesiąc czasu. Przed upływem tego okresu warto sprawdzić, czy to konto jest przedłużone. W momencie, jeżeli pracownik nie będzie mógł się zalogować po miesiącu, wystarczy w tym momencie tylko i wyłącznie tutaj w tym miejscu kliknąć aktywuj. W dolnej części mamy wersję, czyli w momencie, jeżeli będziemy dokonywali zmian danych na panelu pracownika, zawsze będziemy mieli historię zmian, czyli co było wcześniej na tym koncie wpisane i co było zmienione. Tak, czyli na przykład, jeżeli zmienimy, poprawimy PESEL, to wtedy będziemy mieć kolejne wersje systemu. W tym miejscu pojawi nam się ilość przypisanych kont przedsiębiorców do danego pracownika biura rachunkowego w momencie, jeżeli wejdziemy w zakładkę kontrahenci przypisania. Z listy wybierzemy danego pracownika, który ma przydzieloną rolę kadry i księgowość. Przypiszemy pracownika jedną strzałką. Następnie wrócimy do zakładki kadry i tutaj pojawi nam się ilość przedsiębiorców, którzy są przypisani do danego pracownika. W ten sposób dodaliśmy konto pracownika, omówiliśmy zasady związane z pobieraniem opłat w ramach systemu PuzzleTax za dostęp do systemu. Natomiast kolejne funkcjonalności będę omawiał w kolejnych nagraniach, do czego bardzo zachęcam. Do usłyszenia.